Witamy w kolejnym odcinku Bohaterów Historii. Tym razem będziemy opowiadać o sygnatariuszach pierwszego pokoju toruńskiego. Jesteśmy na wyspie toruńskiej, Kępie Bazarowej, która dzisiaj jest częścią Torunia. I to właśnie tutaj pierwszego lutego tysiąc czterysta jedenastego roku został podpisany pokój toruński. Ale zanim do tego doszło, warto powiedzieć kilka słów o historii Wielkiej Wojny Polsko-Krzyżackiej z lat tysiąc czterysta dziewiąty do tysiąc czterysta jedenaście. W tysiąc czterysta dziewiątym roku wybuchła Wielka Wojna z Zakonem Krzyżackim. Krzyżacy wkroczyli na teren ziemi dobrzyńskiej. Kulminacyjnym punktem tej Wielkiej Wojny z Zakonem była słynna bitwa pod Grunwaldem, która toczyła się piętnastego lipca tysiąc czterysta dziesiątego roku. Po zwycięstwie polskie wojska i litewskie wojska pod dowództwem króla Władysława drugiego Jagiełły oraz księcia Witolda ruszyły na Malbork. Niestety stolicy krzyżackiego państwa nie udało się zdobyć. W kolejnych miesiącach toczy się kolejna bitwa z Krzyżakami pod Koronowem. O niej także mówiliśmy, gdy opowiadaliśmy o historii Sędziwoja Ostroroga. W lutym tysiąc czterysta jedenastego roku rozpoczęły się pertraktacje pokojowe pomiędzy Zakonem Krzyżackim a Polską, a pokój został podpisany pierwszego lutego tysiąc czterysta jedenastego roku właśnie na Kępie Bazarowej, dzisiaj w Toruniu. Pokój został upamiętniony kilka lat temu pamiątkowym kamieniem, który znajduje się na Kępie Bazarowej. Głównymi bohaterami Wielkiej Wojny z Zakonem Krzyżackim był wielki mistrz Ulrich von Jungingen, który zginął w czasie bitwy pod Grunwaldem. Zastąpił go nowy wielki mistrz Henryk von Plauen. O nim opowiadaliśmy w jednym z naszych e, odcinków. Po drugiej stronie barykady, po drugiej stronie konfliktu był polski król Władysław Jagiełło, o którym także opowiadaliśmy w jednym z naszych odcinków. Wspierał go jego krewniak książę Witold. pierwszego lutego tysiąc czterysta jedenastego roku pokój toruński został podpisany właśnie na Kępie Bazarowej. Jesteśmy na tej wyspie, za moimi plecami widzimy panoramę Torunia. Tak wówczas Wyglądał Toruń. Tutaj podpisywano pokój toruński. Warto powiedzieć, że również w Toruniu został podpisany drugi pokój toruński w tysiąc czterysta sześćdziesiątym szóstym roku po wojnie trzynastoletniej, ale jest to już całkowicie inna historia. Jakie były postanowienia pierwszego pokoju toruńskiego z tysiąc czterysta jedenastego roku? Otóż Królestwo Polskie odzyskało ziemię dobrzyńską wraz z zamkami w Złotorii oraz Bobrownikach. Zakon krzyżacki zrezygnował ze Żmudzi na okres życia króla Władysława Jagiełły i księcia Witolda. Księstwo Mazowieckie odzyskało Zawkrze. Toruń po pięciomiesięcznej przynależności do Polski na mocy traktatu przeszedł ponownie pod panowanie krzyżackie, podobnie jak cała ziemia chełmińska. Obie strony postanowiły też, że kupcy obu państw mogą swobodnie i bez przeszkód według dawnych zwyczajów używać dróg wodnych i lądowych. Zakon krzyżacki jako odszkodowanie i za wykup jeńców zobowiązał się zapłacić dziesięć milionów groszy czeskich. Kwestia Santoka i Drezdenka miały być poddane sądow-, sądowi arbitrażowemu. Ziemie, miasta, zamki zdobyte przez obie strony wróciły pod poprzednią władzę, a poddani zakonu składający się w czasie wojny przysięgę na wierność królowi polskiemu zostali z niej zwolnieni. Warto tutaj powiedzieć o Mikołaju z Ryńska, który właśnie miał zagwarantowaną wolność, ale przez Krzyżaków został skazany i zamordowany, ale jest to również inna historia, o której także opowiadaliśmy w naszym jednym z odcinków. Pierwszy pokój toruński został podpisany dokładnie pierwszego lutego tysiąc czterysta jedenastego roku. Pod dokumentem podpisało się kilkudziesięciu świadków, sygnatariuszy po obu stronach. Byli po tej stronie również, e, rycerze zakonni, rycerze polskiego króla, e, osoby duchowne. Za chwilę o nich opowiemy. Po opieczętowaniu, e, dokumentów doszło do wymiany, e, dokumentów pomiędzy obiema stronami przy zamku w Złotorii w maju tysiąc czterysta jedenastego roku. Pod dokumentem podpisali się następujący sygnatariusze. Byli to Mikołaj Błociszewski, Mikołaj Czarnkowski, Janusz pierwszy Starszy, Janusz z Tuliszkowa, Wojciech Jastrzębiec, Krystyn Ościk, Krystyn z Ostrowa, Mikołaj Kurowski, Lingwen, Maciej z Wąsosza, Mikołaj z Michałowa, Sędziwój Ostroróg, o którym opowiadaliśmy w jednym z naszych poprzednich odcinków, uczestnik bitwy pod Koronowem, Henryk von Plauen, wielki mistrz, o którym także opowiadaliśmy, książę Siemowit czwarty, Stanisław Czupurna, Arnold Stapil, Piotr Szafraniec, Jan Tarnowski, Witold Kiejstutowicz, Władysław Jagiełło, Wojciech Moniwit, Piotr Wysz, Zbigniew z Brzezia.
Warto podkreślić, że jednym z sygnatariuszy był Mikołaj Kurowski, herbu Szreniawa. Był to arcybiskup gnieźnieński. W tysiąc czterysta czwartym roku brał udział w zjeździe z Krzyżakami w Raciążu oraz w Sejmie w Nowym Korczynie. W tysiąc czterysta dziewiątym roku wziął udział w zjeździe w Łęczycy i ponownie posłował do Malborka. Podczas bitwy pod Grunwaldem wystawił własną chorągiew, sam jednak pozostał w Krakowie, gdzie jako arcybiskup gnieźnieński oraz włocławski zastępował króla. Po zakończeniu wojny brał udział w przygotowaniu i podpisaniu pokoju na Kępie Bazarowej. W naszym cyklu Bohaterowie Historii pokazujemy różne postacie. Pokazujemy królów, pokazujemy książęta, osoby duchowne, pokazujemy patriotów, rycerzy. W dzisiejszym odcinku pokazaliśmy bohaterów zbiorowych, sygnatariuszy pierwszego pokoju toruńskiego. Zachęcam do oglądania cyklu Bohaterowie Historii i poznawania dziejów naszego województwa kujawsko-pomorskiego przez pryzmat postaci.